Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słowa Jezusa są przejmującym wołaniem, bólem miłości odrzuconej. Tam, gdzie Bóg działa najmocniej, największa też jest odpowiedzialność za przyjęcie tego daru. Cuda i znaki nie są po to, by nas zadziwiać, ale by wzywać do przemiany. Miasta, które widziały tak wiele, pozostały jednak zamknięte, nie z braku dowodów, ale z powodu zatwardziałości serca. To przestroga dla nas. Życie w obecności Ewangelii, dostęp do sakramentów, świadectwa świętych to łaska, ale i wezwanie. Obojętność wobec Boga, który objawia się w naszym życiu, staje się duchową ślepotą. Tam, gdzie brak nawrócenia, Boże światło staje się świadkiem sądu. Każde słowo Ewangelii jest zaproszeniem, by wrócić, zanim zamilknie głos miłosierdzia.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.